Siemanko, cześć. Kochani, witam Was bardzo pięknie tytułem Pełni w rybach, która dzisiaj, kochani, że tak powiem, już przeleciała nam przez tutaj, e, słuchajcie, nasze, nasze niebo. Zaczęła się rano, moi drodzy, e, ale oczywiście mamy noc, więc pewnie ta pełnia księżyca oczywiście, jeżeli <clears throat> nie macie pochmurnego nieba, jest widoczna. Kochani moi, i na tą okoliczność z tytułu tej pełni robimy sobie, kochani, czytanko, co pełnia w rybach chce wnieść do, do waszego życia, tak? Czego możecie się tutaj spodziewać po, po owej pełni. No i przy okazji, niestety, moi drodzy, Merkurego na wstecznym, no sorry, sorry, to po prostu się zbiegło jedno z drugim, moi drodzy, więc nie wiem, jakieś sprawy po prostu będą się cofać, rozwalać, kończyć, a pełnia, no zaraz zobaczymy, co nam, kochani, tutaj jakoby wniesie. Słuchajcie, sama karta z porad talii księżycowych, moi drodzy, gdzieś tutaj w dużej mierze bardzo mocno nam jakby pokazuje taką, taką tendencję do. Zbliża się ogniste apogeum. <laughs> Wiecie co, zaśmiałam się, bo właśnie przed chwileczką o tym mówiłam, tak, że mogą być, słuchajcie, tytułem Merkurego na wstecznym naprawdę przeolbrzymie zmiany, tak, może się wiele rzeczy po prostu nagle, nie wiem, kończyć, wiele rzeczy może uwypuklać się, moi drodzy, może tutaj się dziać naprawdę, no, jeden wielki, że tak powiem, zamęt. No mamy apogeum. Mało tego, to ogniste, tak? Dobrze widzę? Tak, zbliża się ogniste apogeum, moi drodzy. Ale okej, umówmy się, że to jest na pełnię, więc w związku z powyższym, no moi drodzy, spodziewamy się jakichś naprawdę ognistych, konkretnych, słuchajcie, nie wiem, zmian, konkretów. Zaraz, kochani, zobaczymy czego, ale w każdym bądź razie mamy te ogniste apogeum. Słuchajcie, karta nie będzie tak za bardzo dla Was widoczna, ale to już Wam mówiłam ostatnio, kochani, <clears throat> musicie to mieć jeszcze na razie na uwadze. Yy, no i cóż my tu mamy, moi drodzy? Poczekajcie, tylko sobie rzucę. Dobra, jest okej. Yy, Przechodzimy do każdego znaku zodiaku. Co ta pełnia chce dla każdego z Was wnieść? Zaczynamy oczywiście od baranka, chociaż może i powinnam od ryb. Wiecie co, zrobimy ten, ten, ten ukłon do rybek. Zaczniemy od końca. <laughs> Barany pewnie tam, ja już chciałem, żeby teraz było moje. Yy, zaczniemy od rybek, kochani. Skoro w rybach, niech są rybki. <clears throat> Moje drogie, moje drogie ryby, u Was jest jakaś opcja, słuchajcie, bardzo globalnych rozmów, być może tyczących się <clears throat> jakiejś sfery związkowej bardzo mocno, albo jakichś spraw urzędowych, jedno z dwóch. Może taka sytuacja być. Mogą to, mogą to być kwestie dotyczące, słuchajcie, urzędowych klimatów, finansowych klimatów, księgowych klimatów, pójścia dalej, planów dalej, być może w jakichś relacjach i związkach. A ci z Was, którzy są już w związkach stałych, mieszkacie razem, moi drodzy, gdzieś macie już śluby i tego typu historie, bo jest kapłan. To jest karta prawdy i druga karta też jest kartą prawdy, więc albo sobie coś uświadomicie, albo jesteście właśnie w tej relacji stałej, o której teraz właśnie mówię, i tutaj będą jakieś rozważania, tutaj będą jakieś decyzje, tutaj trzeba będzie zadecydować w prawo albo w lewo. Co robimy, jak robimy, jak planujemy.
I tego typu historie. Co niektóre rybki, które, moi drodzy, jeszcze nie są w jakichś relacjach pod tytułem sakramentalnym, tak, czy też urzędowym, tak? Być może, kochani, tego typu rozmowy tutaj się będą, że tak powiem, przedstawiały. Myślenie o tym, pójście w tym kierunku. Ale to mówię dosłownie tam do jakiejś tam procenta jakichś rybek, które ewentualnie, kochani, no być może tam ktoś taki jest, gdzie dopiero chciałby coś rozwinąć tematycznie w tym zakresie, no to moi drodzy, tak, tutaj idą jakieś konkretne plany w tym kierunku. Pozostałe, tak jak powiedziałam, sytuacja, gdzie tutaj trzeba sobie coś uświadomić, zadecydować, kochani, o czymś, spojrzeć prawdzie w oczy, wybrać, zrobić opcję, co jest lepsze, co jest gorsze, tego typu rzeczy, tutaj jakieś zmiany czy planowanie w kierunku ryb, kochani, podąża. Jeśli chodzi o wodnika, wzmocnienie relacji uczuciowych, miłosnych. Absolutna, bym powiedziała, współpraca, sytuacja, w której dogadujecie się bardzo dobrze, drogie wodniki, i jest to taki klimat, w którym dochodzicie do jakiegoś porozumienia, konsensusu, zbliżenia się do siebie energetycznego, miłosnego, uczuciowego, namiętnościowego i dzięki temu, kochani, odzyskujecie siły. Wspólnie razem, bądź też poprzez partnera, wy w pewien sposób, kochani, wiecie, czego chcecie, macie do tego siłę, macie do tego energię, brniecie do przodu, czujecie się fantastycznie. Jednym słowem powiedziałabym wzmocnienie uczuć miłosnych pomiędzy wami a waszymi partnerami. Czy też jeżeli ktoś jest sam i nie ma tego partnera, no to tutaj, moi drodzy, powiedziałabym do singli, że podąża ktoś, z kim faktycznie możecie stworzyć naprawdę zajebisty um, duet. Mm, skoro wodniki, no to koziorożce. Yy, koziorożce, u was, jeżeli było z czymś bardzo ciężko, yy, może inaczej, może co niektóre z was liczą na jakąś szansę, albo jakaś szansa się pojawiła albo pojawi na waszej, kochani, drodze, szansa tycząca się wszystkiego, polepszenia jakości życia, bez względu już, kochani, na to, w jakim zakresie. Yy, trzeba będzie pokonać jakieś trudy, jakieś problemy, które być może na tej drodze stoją. To dla tych, którzy pojawi się coś, ale nie będzie łatwo. Trzeba sobie jakoby z tym troszeczkę jakby uświadomić tą sytuację, że żeby przyszło to upragnione coś, to trzeba troszeczkę się namęczyć, trzeba się troszeczkę napracować i co niektórzy, kochani, muszą się z tym spotkać, z tym zmierzyć, że przyjdzie szansa, ale trudno będzie ją osiągnąć. Więc, moi drodzy, no trzeba zakasać rękawy i trzeba w pewien sposób sprostać zadaniom, czy też pewnym przeszkodom, które stoją na drodze do tego, żeby tą szansę wykorzystać, tak?
Yy, poczekajcie, bo lecę od końca, muszę, <laughs> muszę sobie uzmysławiać, co ja robię. Ryba, wodnik, ryba, wodnik, yy, koziorożec. No to teraz strzelec. Uu. Słuchajcie, u strzelca, powiem Wam szczerze, no macie mocne karty, a mianowicie mówiące o tym, że będziecie kombinowali, jak wyjść z opresji. Karta, słuchajcie, powiedziałabym tak, co niektóre strzelce będą kombinować i strategicznie myśleć, jak uciec i nie dać się złapać na czymś. Albo, albo słuchajcie, przejrzą na oczy, że tak naprawdę, słuchajcie, ktoś nie do końca jest szczery wobec nich. Czyli alternatywnie, albo to wy coś kombinujecie i będziecie teraz zastanawiały się, jak zrobić, żeby uciec przed tym problemem, żeby nie dać się złapać. Alternatywnie ktoś oszukuje was i wy zobaczycie, że tak jest, no i tutaj uruchomicie tutaj no mega myślenie w tym zakresie. No. Więc nie wiem, strzelcy, to teraz sobie tutaj jakby to sami e, określcie. Czy to wy jesteście nieuczciwi? Czy być może ktoś w waszym otoczeniu? Yy, hmm, nie wiem, ja się nie będę wypowiadała, tak? Także tutaj jakby w dużym zakresie, no miejcie to na uwadze, że ja tutaj nie chcę się wypowiadać aż tak bardzo, ale ja mam takie poczucie, że wy będziecie musieli uciec przed czymś, żeby nie dać się przed czymś złapać, żeby ktoś was nie prześwietlił i będziecie strategicznie myśleli, jak nie dać się komuś wykiwać, bo załóżmy, chcecie coś mieć. Wiecie, że gracie troszeczkę nieczysto, tak mam takie wrażenie. Oczywiście odwracajcie sobie też tą energię, tak, że może tak być w drugą stronę, że ktoś tak myśli. I będziecie po prostu strategicznie podchodzić do tego, jak uniknąć tego, żeby w pewien sposób nie stracić na czymś. No, tak to wygląda. Co u Skorpiona? Kochani, Skorpion, bardzo dobry, bardzo dobry przekaz. To, co przynosi Wam pełnia, to sytuacja pomyślności, zwycięstwa, sukcesu i moi drodzy, to się może tyczyć pracy, tak? Nie wiem, jakiejś sytuacji, słuchajcie, pracy zawodowej, oczywiście, w której jesteście, ale niekoniecznie. To może być budowanie, planowanie, decyzyjność, praca nad sobą, praca nad związkiem. To nad czym, może inaczej, to nad czym do tej pory Skorpion pracował albo chciał, żeby było udoskonalone, odniesiecie z tego powodu sukces, tak? To sobie dopiszcie tutaj już tą sytuację, nad czym pracowaliście i ten sukces a, przychodzi. Waga, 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 waga. Kochani, waga, y, mam takie wrażenie, że Jeżeli, jeżeli że waga sobie uświadomi, że wszystkie osoby, które wbiły nóż w plecy wadze, to waga odwraca, odwróci się od nich plecami. Po prostu zwyczajnie się odwróci i zacznie patrzeć zupełnie w innym kierunku. Przestanie już na te osoby zwracać uwagę, przestanie się nimi przejmować, przestanie um, w jakikolwiek sposób y, liczyć się z tymi ludźmi. Wiecie dlaczego? Zwróćcie uwagę na te dwie karty. Aha, nie zwrócicie uwagi. <laughs> Te dwie karty. Facet odwraca się plecami od ludzi, którzy mu wbili nóż w plecy. Po prostu zwyczajnie. Facet, no oczywiście to może też być kobieta. Ale tak jakby, wiecie co, jakbyście w końcu dojrzeli do tego, że nie będziecie jakby koncentrować się na czymś, co jest toksyczne, mściwe, niedobre, złe i jakieś tam. Odwracacie się plecami od tego wszystkiego i patrzycie w nową perspektywę. Bo dojrzycie, że w tej nowej, pers- nowej perspektywie, czy tam w tym nowym kierunku jest na co zwrócić uwagę. Was to przykuje uwaga tego czegoś albo tego kogoś i stwierdzicie, dobra, ja właśnie chcę w tym kierunku podążyć, ja już nie chcę patrzeć na to, że do tej pory otaczam się ludźmi, którzy powbijali mi nóż w plecy, bo to jest karta mściwości, kochani. Kogoś, ludzi takich, takich, którzy przychodzą, dokładają tylko problemów, tak? I waga stwierdza, e, nie patrzę już na to, nie chcę tego, na to, tego oglądać, odwracam się od tego plecami. Dobra. U panny co? Yy, kochani, wychodzicie z jakiejś biedy. Co by ta bieda nie znaczyła, bo ja nie wiem, co dla panny znaczy bieda. Czy to chodzi o finanse, czy to chodzi o pracę, takie typowe, nie? Czy to może chodzi o to, że czegoś wam brakowało w ogóle w życiu? Nie wiem, uczuć, ciepła, miłości, przyjaźni, kumpelstwa. Nie wiem, czego wam mogło brakować. Pomysłu na siebie, rozwoju siebie samego. Czuliście się w ogóle jacyś tacy, bym powiedziała, niedoskonali. Mm, bo może tak być. Wychodzicie z tego, zamykacie stare drzwi, zamykacie ten cały proces tej biedy, tego proszenia się być może też o coś i ruszacie przed siebie. Czyli po prostu dla panny przekaz, wyjście z biedy, biedy tą, którą ktoś, panna miała takie poczucie, że czegoś nie ma, coś jest niedostateczne, muszę ciągle o coś prosić, coś tam, coś tam. Jest jakieś takie poczucie niedostatku i panna z tego wychodzi. Idzie do przodu, słuchajcie, zostawia to w tyle już. Lew. <laughs> Lew, moi drodzy, rozpoczyna budowanie własnego życia rodzinnego albo jego naprawę. Ci z Was, kochani, którzy mają związki takie, bym powiedziała, pokaleczone, to jest tutaj chęć współpracy i odbudowy tej stabilizacji. Ci z Was, którzy mają związki, nie wiem, poukładane, to będą te związki rozwijać, planować, wdrażać jakieś nowe koncepcje, nowe pomysły, udoskonalać. Być może będziecie coś planowali, co kupić, co zmienić, nie wiem, w co zainwestować, tak?
I tutaj jakby w tym kierunku będziecie podążać. Sobolewska, ty po prostu zwyczajnie zaczniesz jakby wkładać w całą swoją energię w to, żeby zadbać o swoje poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji a, i tego typu klimatów, ale to, co do ciebie zmierza, to moja droga, również sytuacja taka, że zacznie się coś w kierunku działać, w kierunku rodziny. Sorry, słuchajcie, musiałam to do Sobolewskiej powiedzieć, bo zaraz by tutaj, wiecie, <laughs> strzelała, że coś, że tutaj w ogóle to nic nie pasuje. Pasuje, pasuje. Więc bardzo dobre karty, drogie, drogie lwy. Budujecie swoją przyszłość, swoją stabilizację, swoje poczucie bezpieczeństwa, rozwijacie coś w tym zakresie. Ci z was, którzy są singlami, do was idzie coś stabilnego. Być może ktoś z wami coś będzie chciał rozwijać, tworzyć jakiś piękny związek, tak? A ci, co mają zagmartwaną sytuację, to będziecie ją odbudowywać. No. Yy, to był lew, no to teraz raczek. U raka, moi drodzy, odrodzenie yy, relacji. Odrodzenie, zmartwychwstanie. Ym, być może pójście z czymś na całość do przodu albo o level wyżej. Ci z was, którzy na przykład chcieliby ślubu, no to tak, ten ślub się zbliża. Ktoś będzie chciał z wami zalegalizować związek. Jeśli na przykład nie chodzi o zalegalizowanie związku, to jest to sytuacja, w której po prostu od, następuje odrodzenie w relacji. Yy, odrodzenie życia uczuciowego. Być może zaczniecie więcej randkować, więcej spotykać się z ludźmi, moi drodzy, wyjście w czymś. Więc, bo to też są takie, wiecie, imprezy, tu, tu, jakieś towarzyskie spotkania, odrodzenie w tym zakresie. Emocjonalnym odrodzenie, tak? Czyli będziecie się radować emocjonalnie również. Ci nawet ci, którzy no nie mają tego swojego stałego partnera, z którym mogliby coś tutaj rozwijać, tak? Odrodzenie w zakresie towarzyskim, emocjonalnym i związkowym. Bliźnięta. Mm. Drogie bliźnięta, w waszym kierunku podąża, e, przy, znaczy może inaczej, albo podąża jakiś fajny facet, który cholernie chce was mieć, to bardziej do kobiet, ym, albo względnie wy odzyskujecie na maksa energię, cele życiowe, które sobie upatrzycie, czyli jeżeli do tej pory tak było, a no nie wiem co robić w ogóle, <laughs> nie mam jakiegoś celu, sensu życia, wszystko takie jak flaki z olejem jest, no to tutaj bliźnięta chcę wam przekazać, że nagle ta energia przyjdzie, nagle przyjdzie ten przypływ różnego rodzaju właśnie celów, które sobie postawicie i będziecie szły do przodu. Kobitki mogą, że tak powiem, uwiesić wzrok na jakimś facecie, z którym będą chciały coś uskuteczniać i ze wzajemnością. Więc tutaj od razu mówię, jakieś romanse, kochankowie um, u bliźniąt mogą się również, kochani, pojawić. Jest tutaj po prostu wyjście z taką jakby opcją. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli czekacie za kontaktem od jakiegoś faceta, czy też od jakiejś kobiety, to ten kontakt następuje. Przyjdzie wiadomość od kogoś. Tyle. Jeżeli chodzi o byka, Hmm. Jest bardzo ciekawe, bo macie karty mówiące o odejściu i jednocześnie, o, o, a jednocześnie druga karta pokazuje odwzajemnienie czegoś, równowagę w dawaniu i braniu. Wiecie co, ja mam takie wrażenie, że odejdzie coś, mm, co nie służyło i byk stwierdzi, no po tym oczywiście, po tej pełni, to co przyniesie, pójście po dziewiątej, po dziesiąty kielich, kielich i przychodzi odwzajemnienie, przychodzi taka równowaga w dawaniu i braniu. Albo też byk dorasta do tego, że w pewien sposób chce więcej od życia, chce równowagi w dawaniu i braniu i moi drodzy, prawdopodobnie tutaj według kart tak się stanie. Czyli byk będzie walczył o równouprawnienie, byk będzie walczył o to, żeby nie dostawać jakichś, powiedzmy, skrawków czegoś, tylko będzie chciał dostawać więcej, bo poczuje, że w jakiś sposób, oh, bo poczuje po prostu, że ma prawo to dostać, że nie chce po prostu jakby, nie wiem, cieszyć się tylko drobnymi sprawami, tak, że zasługuje na więcej. A, i jest taka właśnie tendencja do tego, żeby pójść po więcej, pójść po równowagę w dawaniu i braniu. No i w przypadku baranka, yy, moi drodzy, szczęście ogólne, szczęście jeżeli chodzi o sytuację związaną z rodziną, szczęście związane w ogóle ze wszystkim, tak, z ludźmi, słuchajcie, ze swoimi facetami, kobietami, nawet jak to nie jest żona czy mąż. Yy, ogólne radowanie się, ale to jest taka karta, słuchajcie, szczęśliwości. Tadam! Ale po długim okresie, powiedziałabym, trudów, które tutaj być może co niektóre baranki y, musiały znieść. Może walczyliście o to, żeby coś wyszło fajnie w związku, żebyście mogli ten związek rozwijać, żebyście mogli się z czegoś cieszyć, żebyście mogli zamieszkać razem. Było ciężko, walczyliście o coś bardzo długo. No to te upragnione walczenie, czy też stanie na straży i wyczekiwanie, kiedy to nastąpi, moje drogie baranki, przychodzi. Przychodzi do Was pełnia szczęścia, pomyślności, satysfakcji, dobrej rodziny, szczęśliwej rodziny, dobrego związku, bo to są kielichy, no to więc dlatego tak czytam to pod kątem oczywiście bardziej uczuciowym, nie? Ale moi drodzy, ogólnie bardzo fajnie, bardzo fajnie. Kochani, tyle. Wszystkie znaki są zrobione, dobrze, że się nie pomyliłam, bo już się bałam, że za pięć minut tutaj, kurczę, popieprzą mi się przez te ryby. W odwrotności oczywiście jakikolwiek tutaj znaki będzie lipa, no ale na szczęście się jakoś udało, kochani. Yy, dajcie znać, jak czujecie te karty, będę bardzo ciekawa. Raz jeszcze wszystkim bardzo, bardzo, bardzo gorąco dziękuję, że jesteście tutaj razem ze mną, razem ze mną ten kanał tworzycie, kochani. Buziaki i cudownego weekendu. Buziak.